Cześć, witam. Ten odcinek miał się pojawić jutro, ale teraz wlatuje. Przepraszam, że o tej godziny, ale nie mogłem wcześniej nagrać. A między innymi nowe BMW M3, Volkswagen Transporter T6 Abt, GMC Yukon oraz Toyota Yaris GR4 Cabrio. Zaczynamy! Jeszcze długo musimy poczekać na sportową wersję nowej serii 3. Nowe M3, jak głoszą plotki, testy prototypowy, ma mieć kontrowersyjną atrapę chłodnicy. Jest szansa, że BMW zaprezentuje nowe M3 bez pionowego grilla. Auto będzie wyglądało ładniej. Nowe M3 będzie tylnionapędowe, a 3-litrowy silnik S58 z dwiema turbosprężarkami ma mieć moc 480 koni lub 510 koni. Firma Abt zabrała się za poliftingowego transportera T6. Teraz ma większą moc i zmodyfikowane nadwozie. Auto jest w biało-czerwonym połączeniu kolorystycznym oraz felgi w rozmiarze 19 lub 20 cali. Prześwit został obniżony o 40 mm. Za napęd odpowiada 2-litrowy turbodiesel o mocy 203 koni mechanicznych, 30 koni mechanicznych i 490 Nm momentu obrotowego. Amerykańska marka GMC zaprezentowała nową generację Yukona. Auto konkuruje z Chevroletem Suburbanem i Cadillaciem Escalade. Auto posiada 20-calowe koła. Yukon ma też kosztować 50 tysięcy dolarów, a wersja Yukon XL 700 tysięcy dolarów. 70 tysięcy dolarów. Auto pod maską ma 5,3 litrowe V8 o mocy 355 koni mechanicznych. W Yukonie mamy również do wyboru 6,2 litrowe V8 o mocy 420 koni mechanicznych oraz 3-litrowego diesla o mocy 277 koni mechanicznych. Wnętrze jest eleganckie, obszyte białymi oraz brązowymi materiałami. Tesla przez lata rozwija się w budowaniu elektrycznych modeli. Oto szkic nowego auta Tesli. Ma być to crossover mniejszy niż Model X oraz Y. Tesla Crossover pojawi się na razie w Chinach, a w Europie pod koniec 2021 roku. Modele Tesli są nieobliczalne.
Toyota niedawno pokazała nową Yaris GR4. Co powiecie o sportowym kabriolecie? Tu nic nie trzeba mówić. Ta sama karoseria, auto by dostało ten sam silnik co w hatchbacku, czyli 1,6-litrowy turbodoładowany silnik o mocy 268 koni mechanicznych. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia jutro w poniedziałek na kolejnym odcinku z naszej ramówki. Hej!